W psychologii mówi się, że nastawienie i motywacja to podstawa. I rzeczywiście tak jest. Jeżeli Twoje nastawienie nie jest dobre dla Ciebie, to nawet dobrze rokująca randka może okazać się niewypałem. Podobnie jest z motywacją. Dziś opowiem Ci więcej o tym, jak możesz wypracować dobre dla siebie nastawienie i motywację. Zapraszam.
Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy!
Gdyby ktoś Cię teraz zapytał, z jakim nastawieniem chodzisz na randki? Chcesz kogoś spotkać czy upolować? Pewnie powiedziałabyś, oczywiście, że spotkać, nie zależy mi na polowaniu. Ale czy naprawdę się tak zachowujesz? W naszym programie transformacyjnym Kierunek Małżeństwo właśnie przyglądamy się takiemu nastawieniu, porównujemy nastawienie na spotkanie, czyli poznanie drugiej osoby, z nastawieniem na polowanie, czyli chęcią zdobycia kogoś. Teraz kultura często kreuje taki wzorzec kobiety, która zabiega o mężczyznę, która no niby przypadkiem znajduje się w miejscach, w których on bywa i um, tworzy jakąś sieć intryg, żeby z nim być. I to jest właśnie nastawienie na polowanie. Między innymi to. E, ale to nie jest dobre, bo jak polujesz, to jakby są trzy opcje. Możesz zabić e, lub schwytać. No, dwie, albo ofiara może ci uciec, to jest trzecie. Czyli efekt często takich zabiegów jest taki, że albo mężczyzna ucieka, albo zostaje zabita relacja, albo nawet jak go schwytasz, to on staje się ofiarą, więźniem i przestaje przyjmować inicjatywę. Więc masz efekt taki, którego tak naprawdę chyba nie chcesz. Osobną kwestią, nad którą się zastanawiamy w naszym programie transformacyjnym, to jest motywacja, jaką masz do wejścia w związek. Dlaczego chcesz być w tym związku? I tutaj nie zdołam wszystkich tych motywacji opowiedzieć, ale tak najogólniej to ujmując, można je podzielić na motywacje, które Tobie sprzyjają i takie, które nie sprzyjają. Te, które Ci nie sprzyjają, to wszystkie takie, które oparte są na lęku, egoizmie, presji społecznej, czyli na przykład chcę wyjść za mąż, bo wszyscy inni już mają kogoś, albo bo chcę mieć dziecko, albo niech się ktoś mną zaopiekuje. I te wszystkie motywacje nie są dobre, ponieważ nie uwzględniają drugiej strony. Właśnie ta dobra, sprzyjająca tobie motywacja to jest taka, która widzi potrzeby mężczyzny. Czyli ty masz świadomość swoich potrzeb, czego ty chcesz. To jest bardzo ważne, żebyś ty wiedziała. I też masz świadomość, co chcesz dać i co możesz dać mężczyźnie. Czy możesz odpowiedzieć i w jaki sposób chcesz odpowiedzieć na jego potrzeby. I zobacz, jeżeli masz taką motywację, spotykasz mężczyznę, to wtedy możesz na niego spojrzeć, czy razem jesteście w stanie stworzyć związek, w którym oboje będziecie szczęśliwi. I właśnie przyjrzenie się nastawieniu i motywacji, zanim jeszcze przejdzie się do randkowania, jest bardzo ważne, ponieważ jak masz nastawienie na polowanie albo bardzo takie motywacje niesprzyjające tobie, to możesz nawet dobrze rokujące randki nieświadomie zabijać, niszczyć relacje na początku, bo będziesz dawać takie sygnały, czy będziesz się zachowywać w taki sposób i to zupełnie oczywiście nieświadomie, niespecjalnie, ale w taki sposób, że mężczyźni będą się wycofywać, a tego przecież nie chcesz. Dlatego jeżeli chcesz, żeby twoje randki były takimi radosnymi, dobrymi spotkaniami i żebyś nich, na nich mogła rozpoznać, czy konkretny mężczyzna nadaje się dla ciebie do związku, czy razem możecie coś fajnego stworzyć, to przyjrzyj się swojej motywacji i nastawieniu i nie oceniaj się. Po prostu zobacz, co jest w twoim sercu, a później możesz na tej podstawie pracować i zmieniać to nastawienie i motywację tak, żeby ci bardziej sprzyjały.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt małpa kierunek małżeństwo kropka p l. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.